Dnia 29 października miała miejsce premiera niezwykle szczerej i poruszającej książki zatytułowanej Chłopaki nie płaczą. Muniek Staszczyk bez ciemnych okularów w rozmowie z Piotrem Żyłką. Z tej okazji w programie Dzień Dobry TVN gościli zarówno Muniek Staszczyk, lider kultowego zespołu T.Love, jak i dziennikarz Piotr Żyłka. Muzyk nie bał się odkrywać przed widzami trudnych i bolesnych aspektów swojego życia prywatnego, w tym zmagań z uzależnieniem od alkoholu i skomplikowanej relacji z żoną. Staszczyk na początku rozmowy zaznaczył, że nie zamierza wydawać więcej książek, a ta publikacja ma charakter wyjątkowego wyznania. Opisuje siebie nie jako tragicznego bohatera, ale człowieka, który przeszedł przez 90. lata, odkrywając miłość i prawdziwą wartość relacji z żoną Martą. To nie jest tylko prosta historia o upadłym chłopczyku, który pił, brał narkotyki i teraz jest dobry. To opowieść o trudnej miłości i skomplikowanym związku, który bardzo cenię. Staszczyk podkreślił również, że obecnie jest w fazie czwartego zakochania w swojej żonie, co dodaje świeżości i głębi ich relacji. Muzyk nie krył, że w przeszłości zdarzyły mu się błędy, w tym zdrada, jednak zaznaczył, że była to część jego skomplikowanej drogi. Nie można tego sprowadzać do banalnych stereotypów rock'n'rollowca. Nie znalazłem się na dnie. Moja rodzina nie rozpadła się, stwierdził. Mówiąc o swoich doświadczeniach z lat 90., przypomniał czas, gdy zespół T.Love zaczynał zdobywać popularność. Nasze życie to była chłopięca przygoda. Pojawiły się nowe kluby, narkotyki i różnorodne wyzwania, które wiązały się z natłokiem emocji, dodał. Jednak jak obiecał zespół T.Love dziś występuje na trzeźwo. To efekt dojrzewania zarówno muzyków, jak i osobistych przemyśleń Staszczyka. W rozmowie podkreślił ogromne wsparcie, jakie otrzymuje od żony, która jest dla niego niczym anioł stróż. Bez niej nie wiem, gdzie bym dzisiaj był, szczerze przyznał. Ujawnił także, że pomimo trudnych chwil w ich związku, to właśnie miłość i wsparcie Marty pomogły mu przetrwać. Kiedy miałem dwa razy spakowane walizki, ona dała mi przestrzeń na rozwój, dodał ze wzruszeniem. Rozmowa nie unikała tematu uzależnień. Staszczyk zaznaczył, że ma wiele szczęścia, aby mieć u swojego boku wspierających ludzi, nie tylko żonę, ale także przyjaciół i rodzinę. W ciągu swojej kariery artysta przeszedł wiele, a jego historia niezwykle mocno koresponduje z problemami wielu ludzi. Nie wszyscy mają tyle szczęścia. Wiem, jak trudno jest walczyć z demonami, reflektował. Dla tych, którzy borykają się z uzależnieniami, Muniek Staszczyk przesyła ważną wiadomość. Nie warto walczyć w pojedynkę. W Polsce dostępne są pomocne linie wsparcia, gdzie można uzyskać poradę lub dowiedzieć się, jak wspierać bliską osobę. Ogólnopolski telefon zaufania uzależnienia działa codziennie w godzinach od 16 do 21, pod numerem 800 190 90. Osoby z problemami behawioralnymi mogą zadzwonić na telefon zaufania pod 889 980, dostępny codziennie od 17 do 22. Warto również zwrócić uwagę na pomarańczową linię, która wspiera rodziców dzieci pijących alkohol, działając od poniedziałku do piątku od 14 do 20. Bez względu na sytuację istnieje popyt i wsparcie.